No, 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 Uncle Ben's, Uncle Ben's, nie! Hej, witajcie kochani, witajcie. Długo przeze mnie oczekiwaną grę, po prostu jest godzina dziewiętnasta dziewięć. Grę udostępnili nam graczom o dziewiętnastej. Po prostu czekałem te wszystkie minuty i tak klikam, odśwież, odśwież, odśwież na tym Steamie, aż w końcu jest dostępne, można grać. Gra jest playable. Playable, playable. Dobra. Settings, może jakiś game difficulty, hero sobie damy. Okej, tutaj widzę, że nic innego tutaj, że tak powiem, nie ma. New game, kochani, new game. Właśnie. To właśnie chciałem wybrać. Nie będziemy grali na Humanie, bo to będzie... Zagram sobie na Hero, to jest na bank odpowiednik poziomu normalnego. Tak więc... <clears throat> Ale się jaram. Kurde, mikrofon jeszcze mi zasłania. Muszę sobie jakiś uchwyt na ten mikrofon kupić. Jeszcze mam katar, bo zaczynają się... Zaczyna się koszenie trawy, ja mam dużo trawy przed oknem i, i wiecie, jakie tam leków jeszcze nie mam. What the hell? Jestem ciekaw, jaki będzie właśnie wstępniak, taki prolog Spidermana. <laughs> I jaram się. Uwaga. Zaraz tutaj coś pewnie ze sklepu wyskoczy. Tysz, będzie jakoś. Oh no. Peter! Mleko kupił sobie.
Hey, somebody stop that guy! He just robbed me! Hey, kid, a little help?
Not my problem.
Przecież to jest... Przecież to jest... Jak Uncle Ben zginął.
Somebody stop that dude!
Hej. Kurde, ja, ja chcę tego Petera obczaić. Uwaga. Uwaga, Peter. No, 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 Spider-Man.
Aw, you look like a sad little
Ale fajnie właśnie, że kurde zrobili, no nie wiem czy to... Nie, to jest na bank to, na bank to jest ta scena.
Yo, buddy, cheer up. We're gonna check out a killer band. You should come.
I za chwilę tam będzie Uncle Ben's. Na bank, na bank.
Look at that dent!
Ja wam to mówię.
This is a brand new car!
Brand new car! O nie, to jest Vectra.
People who obey the law, that's who.
That...
You respect the law. That sounded like a gunshot.
Biegnij! Tutaj będzie Uncle Ben's. No, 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 Uncle Ben's, Uncle Ben's, nie!
Uncle Ben! No!
Uncle Ben jest podobny.
Call an ambulance!
A gdzie jest krew?
Somebody help!
Uncle Ben! Uncle Ben, hang on!
Czemu tak wrócili do, do tego, do Amazing Sp- Sp- Spider-Mana jedynki? Jeszcze do filmowej. Czemu tak smutno na początku odcinka?
Uncle Ben was my rock in a world where I couldn't count on anything. A world where my parents disappeared. Where a genetically modified spider bite turned me into something new. But now, Uncle Ben was gone. For his memory, for Aunt May, to make up for not stopping his killer when I should have, I had to become a man. Spider-Man. And I've done some good, put away a lot of bad guys. But I haven't found the man who killed Uncle Ben.
Właśnie. To mnie też, kurde, interesuje. Co się stało z tym gościem w końcu?
One more empty space in a life full of them.
Może jakieś napisy bym sobie włączył albo coś w tym stylu. Bo... No bo tak, bo jednak angielski z napisami jest fajniejszy. No i tak w Spider-Manie, no w poprzedniej części mamy te wszystkie, kurde, hintsy takie tam, jeszcze brakuje tylko po... Oj, sorry, w mikrofon uderzyłem. Brakuje tylko po prawej stronie tamtych wpisów Nowojorczyków. Kingpin? Halo King? Sorry, Pin? Na bank, to, to jest jego przecież wieża Kingpina. O, skop.
The man who killed Uncle Ben is out there somewhere. And I will find him.
Dwa lata później. No hej, Spider-Man.
I'll never stop looking for Uncle Ben's killer. Never.
Jestem ciekaw, co w końcu zrobisz, jak go znajdziesz. Nie. I czym się Spider-Manuje? E, aha.
The Daily Bugle? It's a rag.
A, rozumiem. Ale jaja. Ludzie, mamy tak, że lewy trigger to jest lewa ręka, a prawy trigger to jest prawa ręka.
Hey, Spider.
A i też ostatnio oglądałem jakiś materiał z tym właśnie o tym systemie tego, tego huśtania się. Jeżeli nie będzie żadnych budynków,
That fits the description of the guy who shot Uncle Ben. Better check it out.
jeżeli nie będzie żadnych, tak, no i jedziemy to checkeroutować. Jeżeli, jeżeli nie będzie żadnych budynków, to po prostu spadniemy i ewentualnie nam się stanie krzywda chyba. Bo jak wiecie albo też nie wiecie, w poprzedniej części Spider-Man się po prostu przyczepiał do nieba. A mogę dwie, dwie, dwie na raz ręce? Nie. Kurde, ale faza.
Hey, Larry, these guns are heavy. How about a hand?
Lej.
I set this gig up. That makes me the boss and you
Czekajcie. Ale dobra, nie, nie, to jest za chwilę.
the hired help. So shut up and put some effort into it.
Uhuhu. Spider-Man! Poczekajcie, zobaczymy ten... To chyba nie będzie w kontrolach, nie?
Tutaj jest audio. Jest! Sublites. Okej. Zajebiście. Fajnie.
Leader looks like the guy who killed Uncle Ben. But I'm not sure. I need to get some pictures of him. Let's get a good look at this guy's ugly face. Now that's a keeper.
Okej.
That's not who I'm after. I've got a bad feeling.
Locate. Ho, ho, ho! Zajebiste! Jak, co tutaj się...
Glad I trusted my instincts.
A, kocica.
Spider-Man? Hell with it, kill him!
O, kill him! <laughs> Słyszeliście to? Kill him. A jak się ich bije? Dodge. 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 I będę ich tak cały czas tylko... No, jest atak.
I'll remember this. Not the fight, just how bored I am.
Dodge. Dziękuję, dobranoc. Atak, motherfucker. A tutaj na bank będzie chyba coś takiego, że będę ich musiał tak w pierwszej części jakoś chyba
Not this time, pal.
pajęczyną, nie wiem, unieruchomić, czy po prostu mogę ich killem. Dobra, mogę ich killem. Okej.
And of course the Daily Bugle never gets...
Ten jaki potężny.
You're gonna pay for what you've done, Spider-Man!
O. I co teraz, co? Websior! Yeah! I co, i to tyle?
On what planet is that called?
Ech. O! No, fajne te animacje, fajne, fajne, nie powiem, że nie. I to i...
Hey! Get me down! Come on, get me down from here!
Quiet. Let me see your hands.
Oh. Uh, yeah, see?
Huh. It's your lucky night.
Huh?
You're not the guy I'm after. Unless you had a tattoo removed.
No, man, no, no, no. I'm, I'm afraid of needles and heights. So how about let me down, huh?
Relax, you're fine.
What?
Until the webbing dissolves, but, you know, the cops will find you by then.
Souls. Please, what do you want?
Probably.
Maybe I can help you find who you're looking for. Just, just put me on the ground, yeah?
I guess the jails all have the same fashion magazines, because there sure are a lot of criminals who look like you.
Ooh. Oh, huh?
I'm trying to find this one.
Yeah, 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 I, I, I seen that guy.
Oh.
He sells guns to my boss, Herman Schultz.
O!
Lying will not improve my mood.
Yeah, I swear, I swear, Mister Schultz is doing a deal right now.
Czy, czyżby nam, kurde, właśnie przedstawił...
I, I don't know if it's with him. He's buying enough firepower to take on an army, man.
Army? Which army?
The, the Russians, man. They arm up, we arm up. Scary times, man. You, you gotta be ready for anything. You know what I'm talking about?
Tell me where to find Schultz, okay?
Okej.
Maybe I'll upgrade your accommodations to, uh, a fire hydrant.
Yeah, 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 yeah.
Huh? What do you say? Sounds pretty cush.
Yeah, that's good, real good, yeah.
Huh? Huh? Got a deal?
Sounds pretty good, yeah! <laughs> Okej, i co teraz szukamy tego Bęcwala? Ja teraz, e, dobra, Web Rush. I teraz mam tym wchodzić do... No, do Boże, no. Na helikoptera. O kurde.
O kurde. Zajebiste. Widzieliście, co mogłem zrobić? Ale czemu tak? Dlaczego tym, kurde? Wall run. Right trigger. To tak w Spider-Manie tamtym. O, i w tej chwili nie miałem żadnych bloków i co?
I gotta head to that construction site if I'm gonna find this Herman Schultz guy.
I dupa, jak nie miałem, kurde, żadnych bloczków, nawet w tej chwili było widać, że sieć się przyczepiła do, kurwa, bloczka. I mam nadzieję, że to będzie jakoś teraz tak bardziej realistycznie. Co to jest, kurde? Czy to jest miejsce...
Snap! Now that the cop cracked down, every crew in the city's running low on guns.
Czy to jest miejsce, gdzie buduje się World Trade Center?
This'll give us a hell of an advantage. You mean us? Surrender the guns and maybe...
Surrender the guns and maybe...
How about I take the guns? I don't think you guys are qualified to use them responsibly.
Wow. No okej. To już mi się udało znaleźć. Czyli już wiemy, od czego służy ten paździoch. Hold R B. Switch target. A jakbym chciał... No dobra, no.
Nice dental work. Sorry I have to break it.
R B, R B. R B, R B! O kurde! To było dobre, ludzie. To było dobre. Widzę, że tutaj trochę usprawnili tych wszystkich skillsów animacji. No, no raczej, przecież ja, jak to by mogli wypuścić taką samą grę?
I think I made my point.
Uwaga, nie ma takiego bicia. Czujecie tak, kurde, i kimś rozwalić taki betonowy... To jest najmocniejszy materiał ever. Najmocniejszy na, na świecie, chodzi, chodzi mi o taką konstrukcję. Zobaczcie. Beton z prętami. To jest najmocniejszy ever.
We're all better off if no one gets their hands on that ammo.
Gdzie jest reszta?
If I focus, maybe I can sense where the other ammo crates
Z kim oni się tam biją?
Away while you can still walk.
are.
I... A, a ja myślałem, że będę mógł tak przypierdzielić w ziemię. Wie, wie, wiecie, jak takie... Zrobić taką falę uderzeniową, ale... Ale się nie udało. Dawaj, kielem combo! O, kielem! Spider-Man, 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 uciekaj.
Now I'm on to you.
Zajebista gra, ale się... I kurde, ten kostium. To slow-mo, ludzie, to slow-mo.
Let's go for the hat trick.
Wiem, że jeszcze jedna jest tam na dole, no ludzie, ludzie. Ludzie, e, chodźmy tutaj. Dobra, już mi wystarczy tego sensa. Dlaczego oni go biją w ogóle? Nie wiem, z kim mam się bić. Wolę z tymi, bo...
Service here's terrible. I demand to speak to your manager.
Wolę z tymi, bo tamten jest tylko jeden.
Mister Schultz, don't worry, he'll find you.
Masakra. A ten kurde mister Schultz, czy jakoś tam? Masakra. To ta, tak kurde gościem rozjebać tego. Rozjebać beton. O, ta sekwencja końcowa. Dobra. Dawaj mi to teraz jeszcze.
This is why they never invite me to gang war. I ruin all their fun.
Websinguj. I co? Boże, teraz jakiś bonzo wyskoczył. On ma na bank na imię Roman.
Oh, you must be Schultz. Your goon said you were ugly, but whoa! <laughs> He was being charitable.
Think you can take me, huh, freak? <laughs> Well, I'm not gonna make it easy for you.
Oh, come on. All your friends did.
You just bought yourself a ticket to hell!
Oh no, I'm so scared!
You're gonna pay
Not.
O!
for that, bug!
I'll be a criminal, you said.
Okej. Dziękuję, dobranoc. Tak właśnie robię z Williamsami. I w ryj mu teraz przypierdziel. Ej, przecież on był jeszcze przytomny. A, no, okej. Zobacz, jak mi tutaj pulsuje. <laughs>
I'm begging you, man. Look, don't kill me like the others. We can make a deal.
Others?
Yeah, I've got money, guns. Just tell me what you need, huh?
I hear you do business with this guy.
Sure. What do you want to know?
Gdzie go znajdę? Wow! Możemy wybierać, mamy wybory, kurde, na paździochu. Kto to jest?
Who's the man in the picture, huh?
I, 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 Carradine. I don't know if that's his real name, huh? He sells guns without those annoying background checks.
Don't know.
Where do you meet him?
I mean, it's different each time. You put the word out you want to make a deal, he calls. Always on a disposable cell phone. I, he's a real paranoid fella, you know? Yeah, yeah, yeah. I, yeah, he must have a guilty conscience. I, uh, come on, we got a deal? Huh?
Ah, tell me about the gang war. Zapytamy go o ten tatuaż.
The tattoo. What does it mean?
It's a gang thing.
There aren't any gangs using that symbol.
Only a few people have it. It means he's a specialist. A guy who can get you anything you want for the right price. And he'll kill anyone who gets in his way, huh?
Sporo się można dowiedzieć.
Yeah. I already knew that.
No. Dobra, finish conversation.
You want the guy in the picture, huh? Look for a gun dealer in Alphabet City.
Ah.
Okay, he goes by Carradine. I think I got his latest number here in my phone.
Carradine.
Wait, don't!
Stupid! I was so desperate for answers, I let him play me like an amateur.
No to żeś teraz zrobił. Spidey, a gdzie jest twój szósty zmysł, co? Nie przewidziałeś tego, że, że on ci coś, coś, coś tam zrobi? Przecież widzisz tak jakby w zwolnionym tempie, bo mu tak... I nie ma tego urządzenia, kurde, no. Press button to begin. Jej!
Like Captain Stacy used to say, use the little fish to catch the big ones.
Przecież Captain Stacy is dead. Wow. Jestem ciekaw, jak tutaj wygląda właśnie element, e, element, element, element upgrade'ów. Suit. Upgrades. Websuit. E, wolę zasięg. Nie, throw. Throw sobie. Ohoho. No, nie mogę. Fuck. Dobra, to weźmiemy range. Nawet mnie na, na nic innego nie stać. Oj. A co tutaj? Suit. Mogę jakoś? Widzę, że suit. Mogę zmie- zmieniać na bank mogę. No kurde, no muszę móc zmieniać. Mm, message nic. Okej. Tam mamy iść. Idziemy tam.
Gotta find another way.
Nie. I kurde, ten zajebisty motyw.
Okay, how hard can this be? It's a cell tower. It's gonna be high up and pointy.
Upsi. Mogę jakoś dwiema rękami? O, mogę się tak wspinać, kurde, że tak powiem. Dobra, bie, biegaj po tym budynku, biegaj, biegaj. Widzę, że motyw biegania po tych, po budynkach jest taki sam jak w części poprzedniej. Dobra. Let's go! Upstairs. Up here.
These guys are serious about security. I've got to disable their encryption systems before I can hack the tower. I bet if I get close, I'll sense it.
O, o kurde. I co, co, co z tym mogę zrobić? Teraz? A, jakieś kurde te swoje te pstryczki znowu bierze. Dobra, znowu się trzeba wrócić, czy, czy mogę tak po prostu przeskoczyć na inną patelnię? Zróbmy tak. Tak i, i teraz... O, o. Fuck, nie da się inaczej. Czy, czy można? Zrób to. Dobrze. Dobrze. No bo nie chcę mi się tam znowu wchodzić do góry tylko po to, żeby znowu tutaj zejść, kiedy ja wiem, gdzie to jest. O, sam tutaj wskoczył. Okej, mamy, y, mamy plus, dobra nasz. A ten kostium, o Jezus, jaram się. Jakie ma plery dojebane.
Okay, Alphabet City, talk to me.
Open Manhattan Map.
Co to? A. Petty crime, petty crime. A zobaczymy sobie, wiecie? Zobaczymy sobie. Next page, next page, ok, continue.
What do you want with guns? I thought you were into arson.
Nie będziemy jeszcze szli na tego.
Yeah, but these days everyone's strapped.
Na miszyję, tylko zobaczymy sobie, co tutaj, o co tutaj chodzi.
You can't set a peaceful spider no more without some punk from another crew taking a shot at you. Oh, yeah, I got you covered.
Uwaga.
Swing by the alley behind Jazzy Johnny's nightclub.
Jaki tam się crime dzieje?
And hey, cash only.
Ło.
That could be Carradine. Time for old Spidey to go close.
Nie, nie krzywdź mnie.
Uh, you just a scrawny kid, ain't you?
Mogę go jakoś do tej ściany na przykład, nie wiem,
Some days you just got it.
przylepić albo co? Nie, nie wiem. Nie wiem. W każdym razie bardzo fajny motyw. Co tutaj mi, kurde? Bugle.
Many of the petty criminals apprehended by Spider-Man turned out to be wanted on far more serious charges.
Ło. Okej. Okay. Dobra. Heroic level. Nie wiem, o co chodzi z heroic level, ale okej. Gdzie, gdzie ja się złapałem, przepraszam bardzo, z lewej strony? Ha? Gdzie, gdzie ja się teraz z lewej strony złapałem? Gdzie jest ta sieć? Gdzie jest ta pajęczynka? Dobra, skoczymy sobie tutaj. Hop. I uwaga, takie będzie zaskoczenie. Uwaga, uwaga, uwaga. Aha! A wy gogusie!
Huh?
Yeah, right here.
Could you maybe pretend you know what you're doing?
Dobra, tutaj. O ty! Co, co ty by chciałeś tutaj zrobić, Gogusiu? Goguś? Co, co ty by tutaj chciałeś zrobić? Goguś, zostaw to broń, Goguś. Goguś. O, te kurde eleganckie, lubię te kurde sekwencje końcowe.
Sometimes I even impress myself.
Complete defeat the thugs. Znowu jakieś Bugle News.
The happy faces of residents no longer afraid to walk the streets.
Dobra. Okej. Heroic Act. Myślałem, że ktoś do mnie pucka, ale jednak nie. Ale wiecie co? Zawsze mnie to interesowało. Jak na Nowy Jork... Nie, okej, dobra. Jest tutaj trochę tych samochodów, ale ludzi jest mało tutaj w tym Nowym Jorku. Albo mi się po prostu zdaje. Dawaj wyżej.
Ran out of road.
Nie, run out of building, yo. Nie masz się na czym huśtać, ziomuś. Suit level dwa, czyli tutaj też się zdobywa jakieś levele. Dawaj, biegaj do góry. Levele tego, kostiumu. God damn it. Myślę, że, że gra będzie fajnie. Mam nadzieję, że się wam będzie podobała. Jeżeli tak, zostawcie like, please. Proszę, jeżeli wam się spodoba. Eee, I tak, to tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku, kiedy to
Can't good guys Minions.
Kiedy to właśnie będziemy...
There's nothing inherently evil about minions, and I could use the help.
Hop! Do góry, do góry, do góry, do góry. A, do... Dobrze. Kiedy to właśnie pójdziemy sobie na tamtą misję. Czy to jest Daily Bugle? Nie, to nie jest Daily Bugle. Daily Bugle jest chyba w innym miejscu. Czy to jest Daily Bugle? Nie wiem, nieważne. Chodźmy na górę. Okej. W następnym odcinku, ludzie, zobaczymy się o tam, tam, o tam, o właśnie tam. Nie, miałeś nie spadać.